Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Secondhand Challange Carpathian Countryside. Właśnie jadę z towarem, jak widzicie w lusterkach mam materiał na paletach. Nie wiem, dlaczego mi się tam odłożył. Hmm. Nie wiem, naprawdę, z jakiego powodu się tam to uzbierało ponownie. No i co? Kupiłem przyczepę, którą myślałem, a nie będę jej kupował, bo znowu jest do bawełny. Ale sobie zapomniałem, że ona jest e, wielofunkcyjna i można do niej domontować burty i będzie normalnie jako przyczepa. No, więc tak, i zakupiłem ją w postaci lawety na razie. Także pomyślałem, że akurat wykorzystam ją do tego, żeby przewieźć właśnie ten materiał i również tą, tą kawę wyczyściłem, którą miałem na paletach jeszcze koło szklarni. Także ten temat już mam ogarnięty. Ja sobie muszę przypomnieć, gdzie mam... O, już się zrzuciło. Dobrze. Super. Także ten, jest to temat ogarnięty. Jak widzicie, no gotówki przybyło niesamowicie. No i bardzo dobrze, cieszę się z tego powodu. Z tej kiszonki dość sporo było tej kasy, bo tam ze sprzedaży beli i luzem kiszonkę jak miałem, no to było, powiem wam, jak załadowałem paletę bel, to sto trzydzieści tysięcy miałem, plus jeszcze dodatek zdrow, ten, no zdrowotny powiedzmy, ten środowiskowy, o właśnie. Ten dodatek środowiskowy mi wpadł. No i, i jeszcze mi w, to miałem dwie takie, dwie pełne, jedną niecałą, plus i było bardzo dużo tych przyczep z tym, bo to było ponad milion litrów tego luzem. Także no kasy widzicie, no troszeczkę wpadło. Cieszę się z tego powodu, bo e, tak sobie pomyślałem właśnie, jak woziłem tę e, kiszonkę, że następnym etapem, no chcę zainwestować te pieniądze i ja tak sobie pomyślałem, że e, jeśli uda mi się uzyskać na koniec dnia milion, co udało się, mm, wezmę jeszcze pożyczkę, bo mam pożyczkę już spłaconą. Myślałem, że kupię ten traktor, ale nie. Myślałem, że ponaprawię sprzęt, ale jeszcze się wstrzymam. No i co, panie kolego? Ale jeszcze się wstrzymam.
Wstrzymam się i pomyślałem, że wezmę pożyczkę znowu, te pół miliona. Nie, tędy miałem jechać. Wezmę pożyczkę jeszcze te pół miliona i kupię e, biogazownię. Tak, bo już mi ta biogazownia chodziła już po głowie od dłuższego czasu. I no bo to jest półtora miliona koszt tej biogazowni. Także akurat gotówki ma milion. To jest pierwszy milion tutaj na Carpathian Countryside. Także no super. Mimo że tych y, trochę kontaktów było takich felernych, to cieszę się, że udało się to troszeczkę tą kiszonką nadrobić, bo to jednak y, jest z tego pieniądz, powiem wam, naprawdę warto w to inwestować na początek. Znaczy, no nie ma dużej inwestycji w sprzęt, aczkolwiek no najszybciej się to wraca. Także e, wjeżdżam na biogazownię i myślę, że będę mógł kupić, jak jeśli kupię biogazownię, to będę miał cały teren, tak, taką mam nadzieję. No, zobaczymy, jeśli byłaby taka możliwość, a zobaczmy w ogóle, jak to wygląda tutaj, to miałbym tutaj troszeczkę miejsca na sprzęt, który bym sobie tutaj trzymał do koszenia trawy, bo taki jest mój plan. Ewentualnie, czy jest coś gdzieś miejsce, żeby jeszcze jakąś wiatę postawić, żeby ten sprzęt tu cały pochować? Zobaczymy zaraz. Zaraz, nie pamiętam, gdzie był znacznik. Mi się wydaje, że chyba przy tym drugim był. Ani tu, ani tu. Okej, dobra. Tutaj krzesło jest i tutaj są drzwi. Też nie. Dobra, muszę włączyć jednak sobie pomoc. Tutaj. I gdzie to jest? Tu jest. Dobra, z tej strony. Czy chcę kupić? No i tak na razie nie mam pieniędzy, więc muszę... Tak, to już mogę wyłączyć. No tutaj, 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 tutaj. I wskoczymy na pożyczkę, także... O, jaki dochód? Milion sto siedemdziesiąt trzy dzisiaj przychód. No, tam trochę poszło kasy na budowę. sto dwadzieścia tysięcy. Co ja kupowałem? Nie pamiętam. Nie mam pojęcia, co ja kupowałem. Dobra. W takim ra-, w każdym bądź razie jedziemy, bo teraz codziennie będą mi dość te pieniążki wpływać na bieżąco. Także mogę sobie pozwolić, żeby to zejść do, do maksa, tą pożyczkę sobie wziąć.
O, mogę nawet więcej niż pół miliona. No ale nie biorę. Dobra, no to fajnie, jak można więcej niż pół miliona. Ja na razie pół miliona biorę. To mi wystarczy. Teraz mogę wziąć, zakupić sobie biogazownię. Pięknie. Teraz muszę sprawdzić, czy e, po zakupie ten teren do mnie należy. Super, należy. Bardzo się cieszę z tego powodu. Dobra, ja muszę tutaj z góry sobie zobaczyć, jak tu się sprawa przedstawia, co ja tu mam w ogóle. Jest warsztat, mega. Co tu jeszcze mamy? Tu jest jakiś zajazd, tu jest przejazd, tu jest brama, tu jest wjazd, tu są wiat, tu jest wiata jedna w sumie. Dobra, tutaj wiata na razie mi chyba jedna wystarczy. Cieszę się, że jest garaż. Czy ja mogę tu coś z tym silosem zrobić? Nie. Fajnie, jakby można było go skrócić do jednego. Albo do dwóch chociaż. Wykorzystał miejsce na kolejną wiatę. Bo tak to tu za bardzo nie ma miejsca na kolejną wiatę. Ale to chyba można sprzedać? Nie, nie można. Szkoda. No bym miał tam wiatę. Bo z, win- z, z wagi i tak nie korzystam. Dobra, no to trudno. Jest jak jest. Nie ma co kombinować. Trzeba będzie dnia jutrzejszego przerzucić sobie tutaj sprzęt cały. Także przyczepę sobie już tu zostawię, ale nie będę jej rzucał pod wiatę, bo wiata będzie potrzebna na co innego. A tą przyczepę sobie zostawię tu gdzieś z boku, tak żeby nie przeszkadzała. No ja już myślałem, żeby można było sobie obornik już tu może przerzucić do biogazowni. Zaraz sobie sprawdzę, czy to będzie działać. Dobra, traktor mogę sobie wysłać do, do kawiarni. Tam będzie mi przydatny jutro, do, żeby poprzewozić te rzeczy. Także tutaj planuję sobie trzymać sprzęt, którym, którym się zajmę, no, który będę, którym będę kosił. Także tu będzie taki sprzęt typowo do koszenia tylko. E, co ja miałem zrobić? Miałem wejść tutaj w produkcję i... No, czemu to wyłączyłem? No, cukrownia bardzo dobrze działa. Tam już mi się fajnie wszystko odkłada. Także jest spoko. Tu trzeba będzie na, przewieźć znowu na, płynny nawóz, żeby kawa się tutaj robiła i od razu wypalała. Tu już jest pełno, to, to by można było je przewieźć. No i teraz Obornik. To ten obornik będę musiał go przerzucić. Zaraz zobaczę, co oferuje ta biogazownia. Czyli tak, kiszonkę, gnojowicę, obornik i, rozdre-, i rozdrobnione buraki. O! To zobaczymy, do czego pójdą, bo jeszcze się zastanawiam, czy by te rozdrobnione buraki nie dawać świnkom. Także to jeszcze przemyślę, co i jak. Kurde, półtorej. Hmm. Najlepiej to kiszonka tu idzie. No dobra, będziemy przerabiać kiszonkę i to w takim razie. E, a więc tak, tutaj pierwsza rzecz, to obornik będzie przerzucany automatycznie. Niech będzie. Zaraz muszę zejść niżej, żeby to operować tym. Tu jest obornik, już przeleciałem. E, dystrybucja, ok. I tak samo będę chciał, tylko nie wiem, czy mi to wyjdzie, mm, zrobić dystrybucję na kiszonkę. Czy kiszonka będzie trafiać do tego, czy będzie trafiać do przechowywanie, dystrybucja. Czy będzie trafiać do tego silosu? Zaraz się przekonamy, ale to zrobię tak, że w silosie też ustawię od razu kiszonkę na dystrybucję. O, żeby to szło wszystko do biogazowni. Biogazowni się będzie robić kompost, kiszonka i obornik, a gnojówkę, a gnojówkę, gnojówkę będę przerabiał na ten. Tak jest. Na, no, jak to się nazywa? O, przyjechał. Eee, no na suchy nawóz i ten suchy nawóz będę wykorzystywał, bądź będę go sprzedawał. O, tak to zrobimy. No i jutro te dwa elementy lecą do tego, na biogazownię. To jest jutro. No i tam muszę przyczepę przewieźć, kosiarki przewieźć. Także powolutku, powoli. Idziemy do przodu. Dobra, to był grudzień. Grudzień był bardzo ekscytujący dla mnie. Zastanawiam się nad jeszcze tą... Nie, no nie będę na razie przesadzał, bo i tak nie mam kasy. Poszło w biogazownię teraz. Dobra. O, witam w styczniu. Nowy miesiąc, nowy rok. Ale kasy wpadło? To, to co tyle się tak poprzerabiało? Że tyle kasy wpadło?
Wow, nieźle. Tu się zmieniło, tutaj nic nie ma. Muszę sprawdzić, czy to przychód z biogazowni. O, przychód z biogazowni już wpadł sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy? Ale że to tak ostro już tak naparza? Koszt produkcji cztery tysiące. Sprzedane produkty czterdzieści trzy tysiące to z kawy jest. A z biogazownia tak naparza? sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy już? Wow. To, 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 to tam mega to idzie. W szoku jestem. Obornik już, już przerobiło. Kiszonkę jeszcze przerabia. No nieźle. I kompost. Ale zaraz, jak tak popatrzymy tutaj, to tego prądu jest pięć tysięcy osiemset z ośmiu tysięcy. No to ładnie. dwa tysiące i pół. No, hmm, nieźle. No dobra, ja się cieszę. Na razie działa to. Super. Ganz egal. To się tam przetwarza. W takim razie robię przeprowadzkę. Tu trzeba tylko czas jeszcze ustawić, bo ten dzień styczniowy to jest taki niemrawy, że tak powiem. To damy sobie na trzydzieści. Tam będziemy czekać, pilnować, czy tam coś będzie. A, to w sumie można było pożyczkę już e, spłacić też. Są. A co by nie? Niech się spłaca. Zarobione. Po co to tam ma procenty lecieć? Myślałem, że dłużej będę to spłacał, ale o dziwo poszło nawet w miarę rewelacyjnie. Także hmm, kolejnym etapem po biogazowni to będzie zmiana łąk, o, że tak powiem. Zmiana łąk. No, chcę zrobić jedną, kupić jedno pole duże i zasiać tam trawę na jednym dużym polu, bo nie chce mi się jeździć tak z, z łąki na łąkę. No. Jest możliwość, to zaraz tutaj weźmiemy sobie jeden traktor. Tutaj komplet kosiarek weźmiemy od razu. A z tamtej gospodarki to muszę wziąć, przewieźć ten e, przyczepę samozbierającą. Dobra.
Chociaż tak się zastanawiam, czy może by do koszenia trawy nie wziąć tego jelonka, a tego co to zostawimy. Bo w sumie mm, on jest dość szybki i jest dobry to traktor do e, transportu, żeby przemieszczać różne rzeczy, przejeżdżać, przewozić. Także ja sobie go tutaj zostawię, a jest możliwość, żeby... Jejku, ten kubeł na śmieci, jak on tu jest dziwnie postawiony. A ja sobie wezmę tego jelonka, o. On się nawet nadaje na to koszenie trawy w sumie. No. Kurczę, ta, ta biogazownia to to jest... Już prawie mi się ten... Pożyczkę mi prawie zwróciła. Jeszcze nie zdążyłem załadować za ten kosiarek przewieźć. Dobra. Widzę, już tam chłopaki dojeżdżają ze sprzętem. No i duże ułatwienie by też było, gdyby sieczkarka się w końcu pojawiła. Nie ukrywam. Też by mi to dużo dało. To sobie będziemy mogli dać po dwa sprzęty. Jest dość głębokie, fajne. A, to w sumie to już mogę zostawić. Niech tu stoi. Dobra. Ten też już przyjechał, super. Też go można postawić tam. Kubota. No powiem wam, ciekawe te, te traktorki są. Tak patrzę właśnie po tym swoim rejonie, gdzie, gdzie mieszkam i od jakiegoś roku, dwa strasznie się ta firma rozwinęła tutaj na, te, na ten, na tym, w tym rejonie. Nawet dealer powstał w jednym z, z miast niedaleko mnie.
Dużo firm właśnie widzę takich pomarańczowych, tak samo te miejskie ratusze, urzędy miejskie, które się zajmują też no, terenami, czyszczeniem, no to też właśnie posiadają te nowe kuboty. Także widzę, że kampania tej marki ostro poszła tutaj w Wielkiej Brytanii do przodu. No tak wcześniej nie były widoczne właśnie takie te pojazdy, bo one jednak, nie ukrywając, no są jednak e, rzucające się w oczy pomiędzy zielonym i niebieskim. Ok. To tu mamy. Co tu jeszcze? Aha, tam miałem tą przyczepę jeszcze przewieźć. Tu jeszcze raz patrzę się, co tu jest. Nie, to jest rozrzutnik do gnoju, to tego mnie, to mnie nie interesuje. Tu jeszcze popatrzę, czy nic nie weszło. Tu pożyczkę spłacić. Akurat chyba całą spłacę. Zobaczę, ile zostanie mi, ale do oporu, bo pieniążki tak wejdą z biogazowni to no siedemset piętnaście zostało. Dobra, ja tu jeszcze... A gdzie tu jest? Dobra. Co tu w ogóle mam? Tu mam tylko trzy traktory. Ok, to weźmiemy tym, przewieziemy przyczepę. O, dwunasta wpadła, ale nic się nie pojawiło. No, a przyczepa jest, mi się wydaje, tutaj, o, tutaj stoi, tutaj ją postawiłem. Właśnie jeszcze miałem popatrzeć, jak owieczki ten mają z, z jedzeniem, bo tak ostatnio rzuciłem trzy bele i nie wiem, czy to, czy wystarczy. E, kury jeszcze mają ok, owieczki, no jest w porządku i świnki też w porządku. Dobra. Na razie wszystko jest ok, pod kontrolą, działa. Też będę musiał teraz sobie wbić do głowy nowy termin, bo e, ciuchy będę sprzedawał e, w marcu. Nie tędy, źle jadę. Ciuchy będę sprzedawał w marcu, a ten, a cukier, który mi się już robi, muszę sprawdzić właśnie, kiedy będzie najlepsza cena. Zaraz to ogarniemy, tylko tego wyślę, żeby sobie już tu jechał.
Czyli kosiarkę mam, zgrabiarkę mam, zbierarkę mam. Później mam do wałowania, no i później do nawożenia to tam coś innego wymyślimy. No, trzeba będzie przejechać tak czy inaczej. Dobra. No i pięknie. Nowy teren. Fajnie to wszystko wygląda, cieszę się. No, szkoda, że nie mam elektryków jeszcze. By można było podładować elektryka, można na metan też, ale nie ma. Dobra, ja jeszcze tam miałem właśnie sprawdzić cenę tego cukru, jak wychodzi. A cukier jest w cenie najwyższej kiedy? Lipiec, sierpień, czyli przez lato, jak są żniwa. No to będzie ciężko. Nie, w sumie lipiec, sierpień, wrzesień. Półtora tysiąca będzie cena aktualnie. I też nie jest zła cena. Coffee Shop zbiera cukier za półtorej tysiąca. Firma transportowa prawie też tysiąc czterysta. No partnego można by było też to sprzedawać, ale nie będziemy szaleć. Dobra, znowu minęła pełna. Nie, nie minęła pełna. Co się stało? Że pykło? Tu i tak nic nie ma do roboty. Dobra. Tutaj na razie te kombajny stoją, bo no nie mam gdzie miejsca indziej ulokować na razie. E, tu miałem wodę dolać. No, tu już chyba wody no nie ma w ogóle. Dobra. To ja muszę jeszcze jakiś traktor jeden mały by się przydał. Bo ja tam muszę operować z tą wodą. Jeszcze zastanawiałem się nad tym włoskim, ale Antonio Carrera, ale to jest za malutki. To dobra, ja go tam wyślę, niech sobie jedzie. Ja muszę kontrolować tu, o, bo ten już właśnie przyjechał. O wilku mowa. A wilk tuż, tuż. E, a bo dobra. Co ja tu zrobię? Dobra, niech jedzie. Niech jedzie, ja sobie tutaj tego ogarnę, tutaj podstawię sobie przyczepę. Ja może kubotę tam zostawię. No i tak zrobię. A tego case'a na razie tutaj zostawię. Niech będzie do pomocy. Bo tak, kosiarką skoszę. Ci będą już zgrabiać.
No ten case by mógł zgrabiać, a, a ten, a jak skończy skosić, to wtedy bym mógł z przyczepą zbiera, zbierać tym jelonkiem. Tak jak Deutz-Fahrem robiłem. Dobra. I teraz case'ik będzie tutaj. Tam i tak nie było za bardzo używane, a tutaj będzie prędzej. No a Kubotę weźmiemy sobie tutaj. Aj, nie tu. Wow, ja już myślę, że to już tutaj na miejscu jest. A on jeszcze nie był na miejscu. No i tak powoli mija kolejny miesiąc, styczeń. Trzeba będzie chyba przewinąć, jak dojadę. Także jutrzejszy dzień to będzie luty. W lutym dalej nie będzie nic do roboty. Ale o dziwo śniegiem nie sypie w ogóle. Już dwa zimowe miesiące minęły, a tu nic śniegu, zero. Cisza. No to myślę, że przy takim tempie, jak ta biogazownia tak, taka dochodowa jest, to może już w tym roku może uda się kupić tą dużą farmę. Fajnie by było. Najpierw z tymi polami jeszcze będę kombinował, ale to jeszcze chwilę będę musiał poczekać, aż to zrealizuję ten plan, bo e, sprawa jest taka, że to pole, które chcę kupić, chcę, żeby było blisko biogazowni. I tak patrzyłem, to to naprzeciw biogazowni jest najbardziej odpowiednie. Zaraz przy z bramy, jak się wyjeżdża. Jest takie dość spore poletko, ono kosztuje sześćset coś. Także już wam pokażę, gdzie to jest. Jest biogazownia, to jest trzydzieści pięć. No i tutaj myślałem taką jedną dużą łąkę posta-, e, zrobić, ale tu już zas-, zasiana jest ten rzepak. Tu jest dziesięć hektarów. Dobra, a ile mam w sumie teraz? Tu jest dwa, cztery, pięć i pół i drugie powiedzmy sześć, siedem hektarów. No to to byłoby du-, upgrade duży. Nie ukrywam. Wygląd-, wyglądałoby to dużo lepiej, bo by pracownika puścił na tą pole i by sobie tam już trawę robił. Także wieku ma biedę ciągnąć to.
Dobra, dojechał. Także ja myślę, nie wiem, może tam ten silos już skasuję go. Jeszcze pomyślę, co, co z tym zrobić. Na razie, na razie mi się to musi przetworzyć. Jak mi się to przetworzy, pójdzie to na ten, na biogazownię wszystko. Bo to tam wszystko ładnie chyba idzie teraz. No, kiszonka i, i obornik. Nawet gnojówka się tam pojawiła. A, z tego się przed, ten przerzuciła. No w sumie włączmy ją też. Niech to też działa. No i to może bym zaczął robić normalnie kiszonkę w tym. Zobaczę zresztą jeszcze. To teraz kiszonkę można na kilka sposobów robić. Może nawet bardziej by się opłacało tym, e, teraz, e, jak to się mówi, e, bele robić, zobaczymy. Dobra, robimy jeszcze skok na przyszły miesiąc, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i dzień dobry, mamy luty. Tu się nic nie zmieniło. W kontraktach również nic się nie zmieniło, czyli będzie kolejny taki dzień, który mm, już nawet nie mam co z organizacyjnych zrobić. czterysta pięćdziesiąt trzy. Szalona ta biogazownia jest. Dobra, jedynie co mi do głowy przyjdzie, to e, zwierzątka ogarnąć, ale tutaj jest ok wszystko. Tu też świnki się nowe pojawiły. Trzeba będzie jedynie jedzonka tutaj dowieść. Owieczki, owieczki nakarmić. Kurom jeszcze też przywiozę. Także to pozupełnię, żeby już to wystarczyło na jakiś czas tutaj. To się tym zajmę. Pouzupełniam te jedzone, jedzonka. No i zobaczymy się pod koniec dnia, bo myślę, że akurat tak czas poleci. Także dzięki za uwagę, dzięki, że jesteście, pozdrawiam gorąco. No i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Zobaczymy, co będziemy robić, bo myślę, że będą dalsze inwestycje z tymi pieniędzmi. Na razie pozdrawiam, cześć.